Dzień dobry, kochani, w nowym filmiku. Właśnie jedziemy w stronę Urzędu Gminy. Musimy załatwić parę spraw.
Buongiorno. Buongiorno panie e panowie.
Ach, bardzo ładnie.
Eh?
Panie i panowie.
Ho detto bene.
Tak. I mam nadzieję, że uda nam się załatwić tych kilka spraw. Wiecie, jak to w urzędach, czasami dużo czasu musicie tam spędzić, a potem się okazuje, że jednak nic nie załatwiliście, więc liczę na to i mam nadzieję, że wszystko się uda ogarnąć. Później wracając musimy też wstąpić do Rossmanna. Także mamy parę spraw do załatwienia dzisiejszego poranka, a Wam oczywiście, jak zwykle, życzymy miłego oglądania. Patrzcie na tego.
No visto Golghino?
Przyszedł na zakupy i jedzenie dorwał.
È uno sfizio.
No. No i co, słuchajcie. W urzędzie nie załatwiliśmy oczywiście nic. A dlaczego? Bo nie ma czegoś tam, bo pozmieniały się przepisy, wiecie jak to w urzędach. Odesłali nas do kolejnego <laughs> urzędu, który okazał się zamknięty. Czyli standardowa biurokracja w Polsce. Tak to wygląda, ale na szczęście, tak, wracamy do domu na obiad.
Wracamy do domu na obiad teraz.
Na szczęście w Rossmannie kupiliśmy to, co mieliśmy kupić.
A dzisiaj mam dobra zupa fasolka.
Ty patrz lepiej przed siebie, a nie tu na mnie się gapi, no.
Zupa fasolka dzisiaj.
Tak, mamy fasolkę po bretońsku, która została nam od wczoraj.
C'era catastrofe.
Aha, ale żartowniś z siebie. <laughs> No, także jedziemy na obiadek do domku. Na fasolkę, wygłodnieli. Ale chciałam powiedzieć, że ty zjadłeś przed chwilą roll sushi. No, a to jest przystawka.
Vabbè, to jest antipasto.
No, taka przystawka, widzieliście to? Wracamy do domu, a gdzie jest kot? Gdzie jest kot? No, co to za wałek tutaj zwinięty? Przepraszam bardzo. Gdzie jest koteł? Gdzie jest kotełek? Cześć, zobaczcie, jaki śpioch. Cześć. No dobra, już ci nie przeszkadzam, leż sobie tutaj. Aha. <laughs> Muszę wam to pokazać. To jest mój talerz z fasolką.
E to moje.
Tam tarau! <laughs> A to jest talerz Massimo z fasolką. To się nazywa porcja.
Una zuppa di fagioli. In Italia si mette il pane sotto.
No ja wiem, że we Włoszech tak jecie, ale ja wolę tak. Dyskretniej i kobieco. <laughs> Smacznego, kochanie.
Dziękuję.
Słuchajcie, nic tak nie łączy ludzi jak wspólne gotowanie. Tutaj widzicie ośmiornicę, która się właśnie rozmraża. Max przygotował już ziemniaczki. O, proszę bardzo. Tam są krewetki i będzie sałatka z ośmiornicy, kapary. Tak, Massimuś? Tak. A ja?
E tu che ti mangi stasera?
A, zaraz, zaraz, zaraz. A ja tutaj przygotowuję chlebek bananowy. Widzicie, ubijam sobie już banany, ale powiem wam, że mam ochotę zrobić go dzisiaj z dużą ilością czekolady, więc zaraz wam pokażę. Jeśli szukacie przepisu na to ciasto bananowe, chlebek bananowy, to oczywiście znajdziecie je na Facebooku, w zdjęciach w zakładce przepisy Coco. No i proszę, moja masa przygotowana, dodałam czekoladę, a
E mój chlebek tutaj.
tym razem postanowiłam, że zmieszam z czekoladą, która ma pomarańcze i cynamon. I wiecie, jak to pachnie. Już sobie wyobrażam, jak będzie smakować. Także przekładam do foremki. Jeszcze na wierzch dam trochę tej czekolady. I do piekarnika. Jak tam? Żyje?
Aspetta, lo devo tagliare.
Musisz ją pokroić, no.
Oh.
Sałatka tutaj w przygotowaniu. Tak się zastanawiam, bo nie jestem pewna, czy przepis na nią jest już na Facebooku. Jeśli nie, to postaram się go wrzucić na dniach, żebyście mogli sobie samą taką sałatkę przygotować w domu. A korzystając z okazji, że ciasto bananowe się robi, postanowiłam zrobić dzisiaj mango lassi ze świeżego mango z kardamonem. Proszę bardzo, dla mnie i dla Maxa odrobinkę. Także przelewamy. Odrobina lata zimą. Pyszne mango lassi. Nie wiem, czy wy lubicie, bo ja na przykład bardzo lubię, zwłaszcza latem, ale tak mi dzisiaj naszło. A jeszcze pokażę wam, jak wygląda sałatka. Po zmieszaniu wszystkich składników w ten sposób, ostatni już się tutaj robi, czyli ośmiornica. Widzicie jej oko? Patrzy na was. Potwór z bagien, albo może nie tak, potwór z garnka. No i zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Teraz zostanie tylko posypać cukrem pudrem i będzie na wieczór. Gdybym mogła wam tylko przesłać odrobinę tego zapachu. Pokazywałam wam w ostatnim filmiku te zestawy do robienia paznokci i miałam zrobić ich test na Snapchacie, ale dostałam od was kilka wiadomości z prośbą, żebym zrobiła to właśnie tutaj na kanale. Także od razu zabieram się do roboty. Zobaczymy, jak one się sprawdzą.
Ale powiem Wam, że nie będę robić takiego standardowego Frencha i wybrałam ten zestaw miedź. Także na początek malujemy tym czarnym. On ma być niby matowy. Zobaczmy, jak pędzelek. Jest mały, jest taki standardowy pędzelek, widzicie? Także dobra, zabieram się od razu za malowanie. Pierwszy raz coś takiego robię w moich filmikach, więc wybaczcie mi, <laughs> jeśli to nie jest jakieś bardzo doskonałe. No dobra, rozprowadza się w miarę, ale widzę już, że trzeba będzie położyć dwie warstwy. Zobaczymy, jak będzie zasychał. Też widzę, że dosyć dużo się go nabiera. O nie, wiecie co? Nie, jeszcze raz muszę to zrobić. Zmyję tego, bo mam pomysł. Zrobimy może tym miedzianym, a resztę pomalujemy tym. No dobra, w takim razie zmywam i zaraz do Was wracam. Dobra, <laughs> ogarnięte. Ten już mi, słuchajcie, zastyga, zasycha. Także lecimy z pozostałymi.
Questa è la posizione ufficiale del movimento, altri esponenti tacciono, ma dopo che Grillo è tornato a fissare nuovi limiti nei rapporti con la stampa ed ha imposto ai parlamentari 5 Stelle che ogni intervista o altra iniziativa di comunicazione sarebbe concordata e autorizzata.
Skupienie. Czy Wy też tak macie, jak malujecie paznokcie, że staracie się skupić na tym, żeby dobrze je zrobić?
E qui si apre un altro capitolo con forti tensioni interne al movimento. La sciagura dell'hotel Rigopiano, le prime autopsie rivelano come sono morti gli ospiti del resort e i referti sono davvero pesanti, pertanto drammatici, così come pesante il bilancio delle vittime che è aumentato.
No, jakoś idzie. Ta jedna warstwa, powiem wam, że w ogóle mi się nie podoba.
Andiamo in diretta da Claudio Bartolucci.
Bo mam wrażenie, że porobiły się
C'erano 40 ospiti all'Hotel Rigopiano e di questi 28, 40 persone, 28 ospiti e 12 del personale.
coś takiego jak takie zacieki. Dobra, później zrobię poprawki.
29 non ce l'hanno fatta, 25 corpi sono stati recuperati, ne mancano 4.
Ale okej.
Stasera fa freddo e c'è il gelo anche in quelle famiglie che hanno i morti in casa o che hanno saputo che i loro parenti non ci sono più.
Wiecie co, myślę, że przetestujemy je na jednej ręce, na jednej dłoni.
E le autopsie, come dicevi, dimostrano che non tutti hanno perso la vita allo stesso modo, dipende molto da dove si trovavano in quel momento, il 18 di gennaio, quando è arrivata la valanga.
Nie będę Was tutaj już zanudzać tym, ale widzę już teraz, że one bardzo szybko zasychają. Także trzeba sobie z tym radzić w miarę szybko.
Alcuni sono riusciti a cavarsela perché erano in ambienti chiusi, quasi difesi dalla stessa neve. Altri sono stati schiacciati, altri sono morti per ipotermia, per asfissia.
Dobra, i zabieram się teraz za drugą warstwę.
Il fatto che non abbiano tutti la stessa sorte dimostra che questo è un caso che va valutato e Analizzando punto dopo punto, caso dopo caso. E mentre le famiglie rivorrebbero i corpi dei propri cari, la Tedeschini, la PM che sta conducendo l'indagine, ha detto che i casi vanno esaminati uno per uno per arrivare alla verità e capire se di responsabilità si può parlare. E oggi, a proposito di parlare, il presidente Gentiloni ha messo l'accento su questo caso che da una parte povera lungo ma dall'altra non stava nell'Italia.
Ten odgłos pykający w tle to nic innego jak Massimo, który właśnie gra sobie w
Secondo Gentiloni siamo veramente
Non abbiamo paura della verità, ma la verità deve servire a fare meglio, dice il premier
pokera na komputerze. Massimo, jesteś?
Sì, sto giocando un po'.
Gentiloni, mentre ancora in aula al Senato l'ipotesi di intoppi e ritardi nella
No.
Perdo un po' di tempo.
risposta all'emergenza in Centro Italia, nonché il tema delle responsabilità sull'hotel
Słuchaj, a może jak pomaluję paznokcie, to byśmy jakiś film obejrzeli, co?
Tak, zaraz.
Rigopiano. Io
No, jak skończę robić paznokcie.
che condivido la ricerca della verità, non condivido una certa voglia che vedo serpeggiare di capri espiatori e di giustizieri, anche perché la storia è lesta a trasformare i giustizieri in capri espiatori. E sarebbe bene che responsabilmente tutti ne tenessimo conto.
Dobra, mamy to. Pomalowane.
Saranno le inchieste a stabilire quanto accaduto, dice Gentiloni, che afferma piena fiducia nella protezione civile.
Jak już skończę, to pokażę Wam też, jak to wygląda w pełni na paznokciach.
Nei 3 giorni di massima crisi, 3.581 interventi di soccorso per terra e poi 300 missioni compiute con 32 elicotteri.
No, widzę, że mi tutaj zastyga. Wy też to widzicie, że one zaczynają się robić bardziej takie matowe. Ale teraz pomalujemy ten.
Continua il monitoraggio su 40 dighe per evitare i rischi e anche le voci incontrollate di pericoli.
Zobaczymy, jak ten kolor.
Verso la normalità l'approvvigionamento dell'energia elettrica.
Dobra.
Un decreto stanzierà nei prossimi giorni nuove risorse, oltre i 4 miliardi già previsti dalla legge di bilancio, come Gentiloni ha anticipato a Jean-Claude Juncker, numero 1 della Commissione europea.
Też widzę, że ma taki mały pędzelek. Czyli podejrzewam, że wszystkie będą takie.
Con un lungo applauso l'aula ha ricordato poi tutte le vittime di giorni.
No, kolor jest ładny. Ale ja bym nie nazwała tego miedzianym.
Ma sempre a Roma, in piazza Santi Apostoli, centinaia di persone hanno manifestato per chiedere di nuovo al governo di completare gli interventi nelle zone colpite dal terremoto.
Na pewno będzie trzeba na niego nałożyć drugą warstwę.
Avrò diritto di rientrare entro casa mia?
Prezentuje się całkiem ładnie.
Ce l'avrò sto diritto? Me lo date sto diritto? Io ci voglio rientrare e voglio ricostruire con tutto me stesso.
No i zobaczcie, paznokcie już trochę mi tutaj przysychają. Teraz tego nie widzicie, ale zrobię później Wam zbliżenie.
Torniamo alla scena del Rigopiano. Le telefonate che sono state registrate saranno fondamentali per stabilire eventuali ritardi e responsabilità.
Jeszcze jedna warstwa.
Noi ve ne facciamo ascoltare una, si tratta della telefonata del cuoco Giampiero Parete al 118, il primo a lanciare l'allarme al 118.
Dobra, i pomysł mam taki, że
Il primo a dare l'allarme è Giampiero Parete, il cuoco che è in vacanza con la sua famiglia, riesce attraverso il cellulare a chiamare il numero del 118.
nie będę robić standardowego Frencha, jak Wam już wspominałam, tylko je nieco ozdobię. Tu już mam sondę, także wezmę jeszcze...
118 chiedi?
O, już jestem, coś takiego.
118, noi siamo dell'Hotel Rigopiano di Farindola.
I zrobimy tak.
Calmo, calmo. Tranquillo, Farindola Rigopiano Farindola, c'è stata una
Zaraz zobaczcie.
Come si chiama? Una...
Pełne skupienie. Wiecie co? Nie podoba mi się to. Jeśli mam być z wami szczera, to nie za bardzo mi się to podoba. Czy nie podoba mi się, jaki efekt dają te matowe paznokcie. Dobra, nie będę tego kończyć. Okej. To teraz pokażę wam, jak to wygląda po skończeniu. Zobaczcie, taki jest ten matowy kolor. I powiem wam, że mi się to nie podoba. Ja chyba będę tradycjonalistką i będę stosować lakiery błyszczące. Poza tym zobaczcie, tutaj widać na tym paznokciu, że jak się niedokładnie pociągnie tym lakierem, to robi się taka górka? Ciężko powiedzieć, co to jest. Tutaj zresztą na tym też to widać. Takie smugi. No nie, to jednak nie jest manicure dla mnie. I nie jestem z tego zadowolona. Być może wam takie matowe paznokcie będą bardziej się podobały, ale mi nie. Dlatego zmywam je. Chociaż ten złoty jest całkiem ładny, ale niestety też są na nim smugi. No dobra. Zmywam. Moją opinię poznaliście. Tak to się mniej więcej prezentuje. Jeśli ktoś lubi matowe paznokcie, to na pewno takie też polubi. I ja chyba pozostanę jednak przy błyszczących. Zaraz wybiorę jakiś lakier i będziemy malować od nowa. No i to ja rozumiem. Zobaczcie. Czarny, błyszczący. Zupełnie inaczej się prezentuje, zupełnie inaczej wygląda. Lakier Essie Licorice, Szeżwit i taki efekt. Co sądzicie? Moim zdaniem zdecydowanie lepszy. I chyba przy takim pozostanę. Matowe paznokcie to jednak nie jest dla mnie. Max!
Co robimy? Film?
Film. Szukaj na liście. Może coś ciekawego na dzisiejszy wieczór. Koniec tego pokera.
No, nowy film, tak, koniec. Basta, basta.
No, koniec, basta, basta.
Jutro.
Słyszeliście to? Jesteście świadkami.
Andiamo a vedere nuovi film.
Dobra, herbata gotowa, czystek, ciasto jest, mandarynki są, czyli można oglądać film.
Mandarino, mandarino.
My się z wami już żegnamy. Mam nadzieję, że mimo wszystko spędziliście z nami dzisiaj miło czas. Taki zwykły dzień. Ale takie dni też są potrzebne, prawda? Do zobaczenia, kochani. Buziaki, pa!
Ciao.
A tak prezentuje się Pipo wieczorową porą.
Ah, non ci visto.
Karton, kot szczęśliwy, głowa na zewnątrz i można iść spać.